Zapraszam na kolejny cotygodniowy przegląd prasy ekonomicznej. A w dzisiejszym materiale pochylimy się głębiej nad zagadnieniem migracji i jej znaczeniem ekonomicznym. Jest to gorący temat, który coraz częściej pojawia się na nagłówkach gazet, szczególnie w obliczu najnowszych zapewnień premiera Donalda Tuska. Jaka jest optymalna strategia migracyjna i dlaczego, jak zawsze w ekonomii, to zależy? Tego dowiemy się w dzisiejszym materiale. Jeśli nie chcecie przegapiać kolejnych prasówek, pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał. A teraz nie przedłużajmy. A zaczniemy od ogólnej roli migracji w ekonomii. Po pierwsze, migranci wpływają na sektor finansów publicznych. Z jednej strony, mieszkając za granicą, wydają tam pieniądze na konsumpcję, co napędza wpływy z V A T u, a także pracują i tym samym opłacają wszelkiego rodzaju daniny publiczne. Jednocześnie są oni uprawnieni do pobierania świadczeń socjalnych, które obciążają budżet. To, czy emigranci będą wspierać finanse publiczne, zależy od tego, jak funkcjonuje w danym kraju sektor publiczny. W krajach takich jak U S A czy Niemcy imigranci często więcej dostają od państwa niż mu oferują, gdyż kraje te oferują łatwy dostęp do wsparcia socjalnego. Jednak nie można tak upraszczać roli imigrantów w kontekście sektora publicznego. Nowa siła robocza wspiera system emerytalny poprzez płacenie składek na ubezpieczenia społeczne, a także odnawia bazę przyszłych podatników, rodząc dzieci. Wspomnieliśmy już o pracy, jest ona oczywiście jednym z istotniejszych ekonomicznych aspektów emigracji. W mentalności ludzi istnieje mit emigranta kradnącego pracę, jednak jak czytamy, zapomina się jednak o tym, że przybysze zarobkowi niekoniecznie konkurują o te same miejsca pracy, co rodowici mieszkańcy. Często zdarza się, że starają się o prace wymagające mniejszych kwalifikacji, w szczególności nie wymagających dokładnej znajomości języka nowego kraju. To niekiedy zajęcia, których rodzima ludność nie chce wykonywać, choćby z uwagi na niższe płace. Tymczasem wskutek różnic w cenach nawet niskie zarobki w bogatym kraju mogą służyć do życia na wysokim poziomie rodzinie imigranta w państwie ubogim. Z drugiej strony często wśród migrantów są także ludzie o szczególnie wysokich kwalifikacjach, których w danym kraju brakuje. Zarówno przybysze z niskimi, jak i wysokimi kwalifikacjami nie stanowią często bezpośredniej konkurencji dla przeciętnych mieszkańców docelowych krajów. Koniec cytatu.
Istnieją ponadto jeszcze inne czynniki związane z migracją, które nie wpływając bezpośrednio na gospodarkę, jednocześnie zmieniają ją w długim okresie. Mogą to być czynniki kulturowo-społeczne, jako że migrantami są zwykle ludzie odważniejsi, którzy potem lepiej funkcjonują w ramach kapitalistycznego systemu rynkowego, czy też czynniki związane z tak zwanymi głębokimi korzeniami wzrostu, czyli faktem, że ludzie relatywnie bogatsi pochodzą od relatywnie bogatszych przodków. Oznacza to, że opłaca się przyjmować stosunkowo bogatszych emigrantów, gdyż oni utrzymują swoją pozycję w hierarchii społecznej. Jeśli ciekawią Was nieoczywiste skutki migracji, to odsyłamy Was do artykułu Obserwatora Finansowego pod tytułem Jak migranci przekształcają gospodarki. Skoro teoria za nami, to teraz pora przejść do praktyki. Jak czytamy, zadaniem Unii Europejskiej jest ochrona granicy zewnętrznej i redukcja do minimum nielegalnej migracji, a nie tworzenie granic wewnętrznych i szukanie mechanizmów przemieszczających grupy nielegalnych migrantów w obrębie Europy, powiedział premier Donald Tusk po polsko-czeskich konsultacjach międzyrządowych. Podczas późniejszej wspólnej konferencji prasowej Tusk mówił między innymi o nielegalnej migracji. Wspólnie musimy przekonać innych partnerów w Unii Europejskiej i zrobimy to, że zadaniem U E jest ochrona granicy zewnętrznej i redukcja do minimum nielegalnej migracji, a nie tworzenie granic wewnętrznych i szukanie mechanizmów przemieszczających tylko grupy nielegalnych migrantów w tej i we w tę w obrębie Europy, powiedział. Widzimy zmianę retoryki partii rządzącej w Polsce. Decyzja ta, podyktowana ewidentnie zmianą nastrojów społecznych, powoduje, że Donald Tusk, postać kojarzona z liberalną polityką migracyjną, musiał zmienić swoje podejście do tego tematu. Pomijając chwilowo liczne nieścisłości co do tej konkretnej wypowiedzi premiera, warto się zastanowić, skąd ta społeczna niechęć do emigrantów, skoro zdaniem teorii ich wpływ na gospodarkę jest raczej pozytywny. Cóż, diabeł jak zawsze tkwi w szczegółach. Jeśli przyjmujemy emigrantów z bardzo słabo rozwiniętych krajów, jak Syria, Liban czy Nigeria, to nie wystarczy tych ludzi fizycznie przetransportować do naszego kraju, żeby stali się oni elementem naszego społeczeństwa. Integracja polegająca na nauce języka, nauce kultury i zwyczajów może się ciągnąć latami, a przede wszystkim oznacza ogromne koszty. Dlatego większość krajów na takie rozwiązanie się nie decyduje. Jednak oznacza to społeczną alienację tych emigrantów, którzy poprzez brak adekwatnego wykształcenia i obycia w europejskiej gospodarce reagują agresją i ksenofobią.
Imigranci zaczynają nie tylko nie przynosić wpływów do budżetu, ale również pojawiają się dodatkowe koszty walki ze zorganizowaną przestępczością, a także spada wydajność systemu edukacji, opieki zdrowotnej czy świadczeń społecznych. Emigranci mogą być kluczem dla długoterminowego rozwoju gospodarczego, jednak nie jest to proces, który będzie się dział samoistnie. Trzeba go wspierać i kontrolować, a na to w Europie najwidoczniej zabrakło zarówno pieniędzy, jak i woli politycznej. A jeśli o brak pieniędzy chodzi, to Niemcy zakończą kolejny rok w recesji. Czytając, po niewielkim wzroście w poprzednim kwartale, na wiosnę gospodarka niemiecka znów się zatrzymała, przekazała prezes niemieckiego Federalnego Urzędu Statystycznego. P K B w drugim kwartale skurczył się o jedną dziesiątą procenta. Niemiecka gospodarka utknęła w stagnacji i pozostaje w tyle za wzrostem gospodarczym w całej strefie euro, ocenili z kolei analitycy z I N G Economics. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, a konkretnie ich brak, bo sektor przedsiębiorstw w Niemczech jest tak silnie opodatkowany, że eliminuje to powstanie jakichkolwiek nowych przedsiębiorstw w zarodku. Przekłada się to na spadek innowacyjności i powolny upadek Niemiec w roli światowego lidera. W modelu The Winner Takes It All strata przodującego miejsca w światowej gospodarce jest bardzo kosztowna. Wśród innych przyczyn recesji wymienia się problemy wewnętrzne Niemiec, związane chociażby z emigrantami, a także relatywnie za wysokie ceny surowców, które stanowczo ograniczają możliwości rozwoju przedsiębiorstw. Polska zaskakująco dobrze reaguje na recesję w Niemczech, co rodzi pytanie, czy nie pora odłączyć się od europejskiego lidera i szukać innych partnerów handlowych. Chętnie poznamy wasze zdanie na ten temat w komentarzu. Z naszej strony to już wszystko i do zobaczenia za tydzień. Cześć!